Zawsze czułam, że jestem w tym domu tylko gościem. Gościem, który zasiedział się o wiele za długo, którego walizki stoją w przedpokoju niewidzialne dla wszystkich oprócz mnie i który każdego dnia na nowo uczy się zasad panujących w obcym świecie. Ten dom, z jego wypolerowanymi do połysku parkietami i zapachem krochmalonej pościeli, nigdy nie pachniał jak mój. Był sceną teatralną, na której codziennie odgrywano spektakl pod tytułem Rodzina. Ojciec był w nim surowym reżyserem, matka aktorką grającą rolę wspierającej żony, a ja byłam statystką, której kwestie wycięto w montażu. Pamiętam te długie, ciche popołudnia, kiedy wracałam ze szkoły do pustego domu. Odrabiałam lekcje przy wielkim, dębowym stole w jadalni, tym samym, który wieczorami zamieniał się w trybunał. Starałam się być idealna. Miałam najlepsze oceny w klasie, moje zeszyty były wzorem kaligrafii, a ubrania zawsze leżały starannie złożone w kostkę. Każde świadectwo z czerwonym paskiem, każdy dyplom z konkursu recytatorskiego, każda pochwała od nauczyciela była jak ofiara, którą składałam na ołtarzu ich miłości. Ofiara, która zawsze okazywała się niewystarczająca. Dobrze, Aniu, mówił ojciec, ledwo odrywając wzrok od gazety, kiedy z dumą pokazywałam mu kolejną szóstkę w dzienniczku. Jego głos był suchy jak zeszłoroczne liście. Nie było w nim ciepła, tylko akceptacja faktu. Matka uśmiechała się, ale jej uśmiech nigdy nie docierał do oczu. Był jak namalowany, cienką kreską na porcelanowej masce. Kładła mi rękę na ramieniu, a jej dotyk był lekki i ulotny jak skrzydło ćmy. Czułam pod palcami chłód jej skóry, obcość, która mroziła mnie do szpiku kości. Oni mieli swój świat, utkany ze wspólnych wspomnień, do których nie miałam dostępu, z niedopowiedzianych żartów, których sensu nie rozumiałam, z gestów tak intymnych i zgranych, że czułam się przy nich jak intruz. Czasem, gdy siedzieli wieczorem w salonie, ojciec opowiadał coś ściszonym głosem, a matka wybuchała cichym, perlistym śmiechem. Patrzyłam na nich z progu, niewidzialna, i czułam, jak rośnie we mnie szklana ściana, oddzielająca mnie od jedynych ludzi, których miałam na świecie. Próbowałam ją rozbić setki razy. Podchodziłam, pytałam, o czym rozmawiają, a oni milkli. Matka uśmiechała się swoim malowanym uśmiechem i mówiła o niczym ważnym, kochanie. O sprawach dorosłych. A ja znów zostawałam sama ze swoim odbiciem w szybie. Dzień, w którym moje życie pękło na dwoje, zaczął się zupełnie zwyczajnie. Był wtorek, jeden z tych szarych, listopadowych dni, kiedy deszcz bębni o szyby, a wiatr wyje w kominie jak bezdomny pies. Wróciłam ze szkoły przemoczona do suchej nitki, bo rano zapomniałam parasola. Matka spojrzała na kałużę, która utworzyła się wokół moich butów w przedpokoju, i zacisnęła usta. Ile razy mam ci powtarzać, żebyś zdejmowała buty od razu przy drzwiach, Anno?
Jej głos był ostry jak odłamek szkła. Nie, Aniu, nie, córeczko. Anno. Używała tej formy, gdy jej cierpliwość była na wyczerpaniu, co ostatnio zdarzało się niemal bez przerwy. Przepraszam, mamo. Zamyśliłam się, szepnęłam, pospiesznie ściągając mokre trampki. Ty zawsze się zamyślasz, westchnęła, odwracając się do mnie plecami. Obiad będzie za godzinę. Ojciec wraca wcześniej. I umyj tę podłogę. Poszłam do swojego pokoju, czując na plecach jej ciężkie od dezaprobaty spojrzenie. Przebrałam się w suche ubrania i usiadłam przy biurku. Przez chwilę patrzyłam w okno na smugi deszczu spływające po szybie. Wyglądały jak łzy. Tego dnia w szkole mieliśmy pisać wypracowanie na temat Mój największy skarb. Większość dzieci pisała o rodzicach, o rodzinie. Ja napisałam o małym, pluszowym misiu, którego dostałam kiedyś od babci, jedynej osoby, w której oczach widziałam bezwarunkową miłość. Babcia zmarła, gdy miałam 7 lat, a miś był jedyną rzeczą, jaka mi po niej została. Był stary, wytarty, z jednym urwanym uchem, ale pachniał jeszcze jej perfumami i lawendą z szafy. Pisałam o tym, jak przytulam go w nocy, kiedy w domu jest już cicho i jak szepczę mu do ucha wszystkie swoje sekrety. Nauczycielka po przeczytaniu mojej pracy spojrzała na mnie ze współczuciem, które zabolało bardziej niż jakakolwiek krytyka. Ojciec wrócił do domu w potwornym nastroju. Słyszałam jego ciężkie kroki w przedpokoju i warknięcie rzucone w stronę matki. Wiedziałam, co to oznacza. Oznaczało to, że wieczór spędzimy w absolutnej ciszy, poruszając się po domu na palcach, by nie narazić się na wybuch. Każdy dźwięk, głośniejszy stukot widelca, szurnięcie krzesła mógł być iskrą zapalną. Kolacja, jak zawsze, odbywała się w milczeniu. Matka postawiła na stole talerze z ziemniakami, kotletem mielonym i buraczkami. Zapach gotowanego mięsa mieszał się z napięciem, które wisiało w powietrzu tak gęste, że można by je kroić nożem. Jadłam powoli, starając się nie hałasować. Wzrok miałam wbity we własny talerz, studiując każdy szczegół purpurowych buraczków, jakby od tego zależało moje życie. Wtedy to się stało. Ziemniaki były gorące, a ja, próbując przełknąć zbyt duży kęs, zakrztusiłam się i kaszlnęłam, rozlewając odrobinę kompotu na nieskazitelnie biały obrus. To była chwila. Ułamek sekundy. Plama miała nie więcej niż 5 centymetrów średnicy, mała, różowa plamka na bieli. Ale w panującej ciszy jej pojawienie się było jak wystrzał z armaty. Podniosłam wzrok, a moje oczy spotkały się z oczami ojca. Były zimne i twarde jak dwa kawałki granitu. Jego szczęki zacisnęły się tak mocno, że na skroniach zobaczyłam pulsujące żyły. Co ty robisz, dziewczyno?
Wysyczał przez zęby. Głos miał niski i groźny. Przepraszam, ja... Zakrztusiłam się. Już to wycieram, wyjąkałam, sięgając po serwetkę. Moje ręce trzęsły się tak bardzo, że ledwo mogłam ją utrzymać. Zostaw, warknął. Siedzisz przy stole jak jakiś prosiak. Nie potrafisz nawet jeść jak człowiek. Każde jego słowo było jak cios. Czułam, jak łzy napływają mi do oczu, ale wiedziałam, że nie mogę zapłakać. Płacz był oznaką słabości, a on gardził słabością. Zmusiłam się, by przełknąć gulę w gardle. Spojrzałam błagalnie na matkę. Siedziała naprzeciwko, z rękami złożonymi na kolanach i patrzyła. Po prostu patrzyła, z tym swoim pustym, nieobecnym wyrazem twarzy. Nie drgnął jej nawet jeden mięsień. Była jak posąg. Patrzysz na mnie. Krzyk ojca wstrząsnął powietrzem. Masz problem. Może ci się nie podoba, jak wygląda twój obiad? Nie zdążyłam odpowiedzieć. Wstał tak gwałtownie, że krzesło za nim zarysowało z hukiem podłogę. Zanim mój umysł zdążył zarejestrować, co się dzieje, jego wielka, ciężka dłoń chwyciła mnie za włosy z tyłu głowy. Szarpnął mocno, aż ból rozlał się po całej czaszce. A potem, z siłą, której nigdy bym się w nim nie spodziewała, pchnął moją głowę w dół. Prosto w talerz. Uderzenie było tępe i mokre. Przez ułamek sekundy poczułam tylko szok, zimno porcelany na czole, a potem gorącą, miękką masę tłuczonych ziemniaków, która wcisnęła mi się do nosa, ust i włosów. Świat zawirował w eksplozji upokorzenia i bólu. Ostry zapach smażonej cebulki i pieprzu wypełnił mi nozdrza, mieszając się ze słodkawą wonią buraczków. Czułam, jak ciepły, tłusty sos spływa mi po policzku, a kawałek kotleta przykleja się do brwi. Czas zamarł. W tej jednej, ohydnej chwili istniałam tylko ja i talerz, który stał się częścią mojej twarzy. Gdy ojciec w końcu puścił moje włosy, moja głowa opadła bezwładnie. Podniosłam ją powoli, oszołomiona. Kawałki jedzenia spadały z mojej twarzy na stół, tworząc odrażającą mozaikę na białym obrusie, tuż obok małej, różowej plamki kompotu, która to wszystko zaczęła. Przez zasłonę z ziemniaczanego puree spojrzałam przed siebie. Ojciec siadał z powrotem na swoim krześle. Otrzepał ręce, jakby właśnie skończył brudną, ale konieczną pracę i sięgnął po swój widelec. Na jego twarzy nie malował się gniew, ani satysfakcja. Nie było nic. Kompletna, przerażająca pustka. Jakby to, co właśnie zrobił, było równie naturalne jak pokrojenie mięsa. Wtedy mój wzrok powędrował do matki. I wtedy usłyszałam dźwięk, który ostatecznie roztrzaskał moje serce na 1000 kawałków. To nie był głośny śmiech. To był cichy, zduszony chichot. Dźwięk, który wydobył się z pomiędzy jej idealnie pomalowanych warg, gdy zasłaniała je dłonią, jakby próbowała ukryć rozbawienie. Jej ramiona drżały.
Oczy, te same oczy, które nigdy nie patrzyły na mnie z prawdziwym ciepłem, teraz błyszczały od powstrzymywanych łez wesołości.
Śmiała się.
Mój ból, moje upokorzenie, widok jej córki z twarzą w obiedzie, był dla niej zabawny.
W tamtym momencie zgasła we mnie ostatnia iskierka nadziei.
Ta mała, naiwna cząstka mnie, która wciąż wierzyła, że jeśli tylko będę się bardziej starać, jeśli będę grzeczniejsza, mądrzejsza, cichsza, to w końcu zasłużę na ich miłość. W jednej chwili zrozumiałam.
To nie była złość ojca. To nie była obojętność matki. To było coś znacznie głębszego. To była fundamentalna obcość.
Patrzyłam na dwoje ludzi, z którymi dzieliłam dom, nazwisko i posiłki przez całe swoje życie i widziałam w nich kompletnych nieznajomych.
A w ich oczach widziałam to samo odbicie, obcą dziewczynę, intruza siedzącego przy ich stole.
Uczucie, które kiełkowało we mnie od lat, ta cicha pewność, że jestem tu tylko gościem, w końcu znalazło swoje uzasadnienie.
Nie kocha się tak własnego dziecka. Nie rani się tak własnego dziecka. I przede wszystkim nie śmieje się z jego cierpienia. Wtedy zrozumiałam. Nie byłam ich córką. Może w świetle prawa, na papierze, w metryce urodzenia. Ale nie w sercu. Nie w duszy. Nie w krwi. Wstałam od stołu.
Ruch był mechaniczny, pozbawiony emocji.
Nie czułam już nic.
Ani bólu, ani strachu, ani smutku.
Tylko przejmujący, lodowaty spokój. Krzesło odsunęło się bezszelestnie. Oni nawet na mnie nie spojrzeli. Ojciec jadł dalej, metodycznie przeżuwając każdy kęs. Matka wciąż walczyła z chichotem, wpatrując się w swój talerz. Odwróciłam się i poszłam w stronę łazienki. Czułam na sobie zasychającą skorupę jedzenia, czułam lepkość sosu na szyi. Szłam korytarzem jak automat, a moje stopy ledwo dotykały podłogi. W łazience zapaliłam światło. Spojrzałam w lustro i zobaczyłam potwora.
Dziewczynę z włosami zlepionymi w strąki od ziemniaków, z purpurowymi smugami buraków na policzkach i kawałkiem zielonej pietruszki przyklejonym do czoła.
Ale pod tą groteskową maską zobaczyłam coś jeszcze. Zobaczyłam oczy. Moje oczy. Duże, ciemnoniebieskie, w oprawie gęstych, ciemnych rzęs. Oczy, które nie pasowały do nikogo w tym domu.
Ani do piwnych, małych oczu ojca, ani do szarozielonych, wiecznie zmęczonych oczu matki.
Odkręciłam kran i chlusnęłam sobie wodą w twarz. Zimna woda powoli zaczęła zmywać resztki jedzenia i upokorzenia.
Myłam twarz, włosy, szyję, szorując skórę niemal do krwi, jakbym chciała zerzeć z siebie nie tylko ten obiad, ale całe 16 lat życia w tym kłamstwie.
I wtedy zaczęły napływać wspomnienia.
Drobne fragmenty, puzzle, które do tej pory nie pasowały do żadnego obrazka. Słowa ciotki na jakiejś rodzinnej imprezie. Całe szczęście, że uroda nie po naszych.
Szept matki do ojca, kiedy myślała, że śpię. Myślisz, że ona kiedyś zapyta? Brak jakichkolwiek moich zdjęć jako noworodka w albumach, które zaczynały się dopiero od moich drugich urodzin, kiedy już stałam na własnych nogach. Ta dziwna, niewytłumaczalna niechęć matki do opowiadania o dniu, w którym się urodziłam. Zawsze zbywała mnie krótkim. To był trudny poród, nie chcę o tym rozmawiać.
Wszystko zaczęło układać się w jedną, przerażającą całość. Byłam inna. Zawsze byłam inna.
Moja miłość do książek w domu, gdzie nikt nie czytał.
Moja potrzeba ciszy w rodzinie, która komunikowała się krzykiem lub milczeniem. Moje marzenia o podróżach, które oni nazywali fanaberiami. To nie były tylko różnice charakterów. To była przepaść. Wyszłam spod prysznica i owinęłam się ręcznikiem.
Usiadłam na zimnych płytkach łazienki, a woda kapała z moich włosów na podłogę, tworząc małą kałużę.
Ale to już nie były łzy. Płacz był emocją, a ja czułam się kompletnie wyprana z czegokolwiek.
W mojej głowie pulsowała tylko jedna, krystalicznie czysta myśl, która powtarzała się w kółko jak mantra.
Nie jestem ich córką. Nie wiedziałam jeszcze, co to oznacza. Nie wiedziałam, kim jestem i skąd pochodzę. Ale wiedziałam jedno.
Moje życie, takie, jakie znałam, właśnie się skończyło.
A ja nie zamierzałam dłużej być statystką w ich teatrze. Nadszedł czas, by napisać własny scenariusz. Nawet jeśli pierwszą sceną miała być ucieczka.
Siedziałam na zimnych kafelkach, aż poczułam, że drętwieją mi nogi.
W domu panowała cisza.
Cisza, która następuje po burzy o nienaturalna, ciężka, pełna niewypowiedzianych słów i niedokończonych aktów przemocy.
Słyszałam stłumiony dźwięk telewizora z salonu, a potem kroki na schodach. Zamykane drzwi ich sypialni. Koniec dnia.
Dla nich był to tylko kolejny wtorek, zakończony kolacją i drobnym incydentem wychowawczym. Dla mnie był to dzień, w którym narodziłam się na nowo, w chłodzie łazienkowej posadzki, z prawdą tak bolesną i wyzwalającą, że niemal przecinała powietrze.
Wiedziałam, że nie mogę z nimi o tym porozmawiać. Jakiekolwiek pytanie zostałoby zmiażdżone, obrócone w oskarżenie przeciwko mnie. Nazwaliby mnie niewdzięczną, przewrażliwioną wariatką. Zrobiliby ze mnie winną, tak jak robili to przez całe moje życie. Nie, konfrontacja była wykluczona. Potrzebowałam dowodów. Czegoś namacalnego, co potwierdziłoby to, co czuła cała moja dusza. Czegoś, co mogłabym trzymać w dłoni i powiedzieć, oto prawda. A prawda, jak wszystkie niewygodne sekrety w tym domu, musiała być schowana gdzieś głęboko. Mój plan był prosty, zrodzony z desperacji i nowo odnalezionej, lodowatej determinacji. Musiałam czekać.
Czekać na głęboką noc, kiedy dom pogrąży się we śnie, a ja będę mogła poruszać się po nim jak duch, przeszukując zakamarki ich życia w poszukiwaniu mojego.
Wróciłam do swojego pokoju i położyłam się do łóżka, nawet nie gasząc lampki nocnej.
Nie byłam w stanie znieść ciemności. Leżałam bez ruchu, nasłuchując. Każdy dźwięk był jak sygnał. Szmer przekręcanej w łóżku matki. Głośniejsze chrapnięcie ojca. Skrzypnięcie starej podłogi pod czyimś ciężarem. Godziny mijały w żółwim tempie. To była najdłuższa noc w moim życiu.
Czas rozciągnął się w nieskończoność, a każda minuta była wypełniona obrazami, które przesuwały mi się przed oczami.
Twarz ojca wykrzywiona furią. Chichot matki. Moje odbicie w lustrze, umazane jedzeniem.
I te nieznajome, niebieskie oczy, które patrzyły na mnie z lustra, a które odziedziczyłam po kimś, kogo nigdy nie poznałam. Dopiero grubo po 2:00 w nocy, kiedy oddech ojca stał się głęboki i miarowy, a w domu zapanowała absolutna cisza, zdecydowałam się działać.
Wstałam z łóżka, poruszając się z ostrożnością włamywacza we własnym domu.
Nie założyłam kapci, by każdy krok na zimnej, drewnianej podłodze był bezszelestny. Drzwi mojego pokoju otworzyłam z milimetrową precyzją, modląc się, by stare zawiasy nie wydały z siebie żadnego dźwięku.
Korytarz tonął w mroku, rozświetlonym jedynie bladą poświatą księżyca wpadającą przez okno na półpiętrze. Cienie tańczyły na ścianach, tworząc groteskowe kształty. Kiedyś bym się bała, ale tej nocy strach był moim sprzymierzeńcem.
Wyostrzał zmysły, napinał mięśnie, czynił mnie czujną i gotową na wszystko.
Moim celem był strych. Miejsce, gdzie lądowały wszystkie zapomniane i niechciane rzeczy. Metafora mojego życia. Drabinka prowadząca na górę znajdowała się w suficie małego schowka na końcu korytarza.
Pociągnęłam za sznurek najdelikatniej, jak umiałam. Drewniane stopnie rozłożyły się z cichym, protestującym jękiem, który w nocnej ciszy zabrzmiał jak krzyk.
Zamrałam, nasłuchując. Nic. Cisza.
Weszłam na górę, a w nozdrza uderzył mnie zapach kurzu, starego drewna i naftaliny.
Było tu zimno i duszno.
Małe, okrągłe okienko pod dachem wpuszczało niewiele księżycowego światła, więc musiałam polegać na małej latarce, którą zabrałam z szuflady biurka. Jej wąski snop światła przesuwał się po starych meblach przykrytych białymi prześcieradłami, po stosach kartonów i walizek, po dziecięcym wózku, w którym nigdy nie siedziałam.
Zaczęłam metodycznie. Pudełko po pudełku.
Stare ubrania, pożółkłe gazety, świąteczne ozdoby.
Wszystko było nie na miejscu, wszystko było obce. Szukałam czegokolwiek, co mogłoby zawierać dokumenty.
Po prawie godzinie bezowocnych poszukiwań, kiedy nadzieja zaczęła mnie opuszczać, natrafiłam na starą, skórzaną walizę mojej matki.
Tę, której nigdy nie pozwalała mi dotykać, mówiąc, że trzyma w niej pamiątki ze swojej młodości. Otworzyłam ją.
Na wierzchu leżały jej stare sukienki, pachnące jeszcze perfumami, których używała lata temu.
Pod nimi znalazłam albumy ze zdjęciami. Przejrzałam je szybko.
Zdjęcia z jej ślubu, z wakacji z ojcem, z młodości.
Mnie na nich nie było.
Grzebałam głębiej, a moje palce natrafiły na coś twardego i zimnego, ukrytego pod jedwabną podszewką na samym dnie.
To była mała, metalowa kasetka, zamknięta na kluczyk. Serce zabiło mi mocniej. To musiało być to.
Nie miałam klucza, ale obok leżał stos starych narzędzi ojca.
Znalazłam mały śrubokręt i z duszą na ramieniu zaczęłam podważać zamek. Metal zgrzytnął, a dźwięk ten wydał mi się głośny jak dzwon kościelny. Po kilku próbach zamek puścił z cichym klikiem. Z bijącym sercem uniosłam wieczko.
W środku, na aksamitnej wyściółce, leżał mały zwitek papierów przewiązany wyblakłą, błękitną wstążką.
Drżącymi rękami rozwiązałam ją. Były to listy.
Listy pisane drobnym, kobiecym pismem, których nie miałam odwagi teraz czytać.
Pod nimi znajdowało się coś jeszcze.
Mała, plastikowa opaska na nadgarstek, taka, jakie zakłada się noworodkom w szpitalu. Widniało na niej nazwisko, którego nie znałam, i data urodzenia o 2 dni wcześniejsza od tej w mojej metryce.
A obok opaski leżała fotografia.
Stara, lekko wyblakła fotografia młodej, uśmiechniętej kobiety o zmęczonych, ale szczęśliwych oczach, która tuliła do piersi zawinięte w becik niemowlę.
Kobieta ze zdjęcia nie była moją matką. Była piękną nieznajomą z burzą ciemnych włosów i najsmutniejszym uśmiechem, jaki kiedykolwiek widziałam. Ale jej oczy były lustrzanym odbiciem moich.
Ten sam głęboki, granatowy kolor, ten sam kształt mi.
Patrzyłam na twarz mojej prawdziwej matki.
A niemowlę w jej ramionach, z kilkoma ciemnymi włoskami na głowie i zaciśniętą piąstką. To byłam ja.
Powietrze uleciało z moich płuc. Wszystko stało się jasne.
Ból, obcość, samotność, wszystko znalazło swoje źródło w tej małej, metalowej puszce.
Trzymałam w ręku dowód. Dowód na to, że nie jestem szalona. Dowód na to, że moje serce przez całe życie mówiło mi prawdę.
I dowód na to, że całe moje dotychczasowe życie było jednym, wielkim, okrutnym kłamstwem. Klęczałam na zapodłodze strychu, a wąski snop światła z latarki oświetlał twarz kobiety na zdjęciu.
Mojej matki.
Łzy, których nie uroniłam przy stole, teraz płynęły swobodnie, ale nie były to łzy smutku czy bólu.
To były łzy ulgi.
Każda z nich zmywała ze mnie lata kłamstw, lata poczucia winy, że jestem niewystarczająco dobra, by zasłużyć na Miłość ludzi, którzy nigdy nie byli w stanie mi jej dać. Wpatrywałam się w jej oczy, te same, które codziennie widziałam w lustrze, i po raz pierwszy w życiu nie czułam się sama. Czułam więź. Czułam, że gdzieś, kiedyś, byłam owocem miłości, a nie ciężarem. Drżącymi palcami sięgnęłam po jeden z listów. Był napisany na cienkim, pożółkłym papierze. Rozłożyłam go i zaczęłam czytać. Moja mała gwiazdko, tak się zaczynał. Jeśli kiedyś to czytasz, to znaczy, że świat okazał się bardziej okrutny, niż miałam nadzieję. Piszę to, bo musisz wiedzieć, że nie jesteś pomyłką. Jesteś cudem. Najpiękniejszym, co mnie w życiu spotkało. Jestem chora, kochanie, a choroba zabiera mi siły z każdym dniem. Nie mam nikogo, kto mógłby mi pomóc cię wychować. Oddaję cię, bo chcę dać ci szansę na życie, którego ja nigdy nie będę mogła ci zapewnić. Na dom, na zdrowie, na przyszłość. Oni obiecali, że będą cię kochać. Mam nadzieję, że dotrzymali słowa. Pamiętaj, nawet jeśli nigdy mnie nie poznasz, ja zawsze będę z tobą. Szukaj mnie w gwiazdach. Twoja na zawsze, mama Ewa. Słowa rozmazywały mi się przed oczami. Ewa. Miała na imię Ewa. A ja byłam jej małą gwiazdką. W jednej chwili ludzie na dole skurczyli się do rozmiarów marnych, okrutnych postaci z nie mojej bajki. Oni mnie nie stworzyli. Oni mnie tylko więzili. Nie byli moimi rodzicami. Byli moimi strażnikami. A ja właśnie znalazłam klucz do celi. Wiedziałam już, co muszę zrobić. Nie mogłam zostać w tym domu ani chwili dłużej. Każdy oddech w tym przesiąkniętym kłamstwem powietrzu był jak trucizna. Ostrożnie złożyłam list i razem z resztą moich skarbów, zdjęciem i szpitalną opaską, włożyłam z powrotem do metalowej kasetki. To była moja puszka Pandory, ale zamiast nieszczęść zawierała prawdę i obietnicę nowego początku. Zamknęłam walizkę, ułożyłam wszystko tak, jak było, i zeszłam na dół z kasetką ukrytą pod koszulą. W swoim pokoju działałam szybko i cicho. Wyciągnęłam z szafy plecak i spakowałam tylko to, co najpotrzebniejsze. Dwie zmiany ubrań, szczoteczka do zębów, wszystkie oszczędności, jakie miałam, trochę ponad 300 złotych. I najważniejsze, kasetka. Rozejrzałam się po pokoju, który przez 16 lat nazywałam swoim. Patrzyłam na plakaty na ścianach, na rząd książek na półce, na pluszowego misia, który był moim jedynym powiernikiem. Nie czułam żalu. Te rzeczy należały do Anny, dziewczyny, którą wymyślili. Ja nią nie byłam. Na idealnie pościelonym łóżku zostawiłam kartkę wyrwaną z zeszytu. Napisałam na niej tylko dwa słowa. Już wiem.
Nie było sensu pisać nic więcej. Oni zrozumieją. A nawet jeśli nie, to już nie miało żadnego znaczenia. Wyszłam z domu tuż przed 5 rano. Pierwsze, nieśmiałe smugi świtu malowały niebo na szaro. Chłodne powietrze owiało moją twarz, przynosząc zapach mokrej ziemi i nowego dnia. Nie obejrzałam się za siebie. Każdy krok oddalający mnie od tego domu był jak zerwanie kolejnego łańcucha. Szłam przed siebie, z plecakiem na ramionach i z prawdą schowaną przy sercu. Czułam strach, tak wielki, że aż ściskał mi żołądek, ale pod nim czaiło się coś znacznie potężniejszego – wolność. Dotarłam na dworzec autobusowy, kiedy miasto dopiero budziło się do życia. Kupiłam bilet do Warszawy. Najdalej, jak mogłam pojechać za pieniądze, które miałam. Wsiadłam do autobusu i zajęłam miejsce przy oknie. Gdy pojazd ruszał, nie czułam smutku. Patrzyłam, jak moje stare miasto znika za horyzontem i czułam tylko ulgę. Podróż trwała kilka godzin. Przez cały ten czas trzymałam plecak na kolanach, obejmując go ramionami, jakbym chroniła najcenniejszy skarb. I tak właśnie było. W środku była moja przeszłość i moja przyszłość. Nie wiedziałam, co mnie czeka. Nie miałam planu. Byłam 16-letnią dziewczyną, samą w wielkim mieście. Wiedziałam, że będzie ciężko, że czekają mnie noce na dworcach, głód i samotność. Ale to była moja samotność. Mój głód. Moja walka. Po raz pierwszy w życiu byłam panią własnego losu. Kiedy wysiadłam w Warszawie, słońce stało już wysoko na niebie. Oślepiło mnie na moment. Zgiełk miasta, tysiące obcych twarzy, pędzące samochody, wszystko to było przerażające i fascynujące zarazem. Wzięłam głęboki oddech. To był pierwszy oddech prawdziwie wolnego człowieka. Nie byłam już Anną, córką okrutnego ojca i obojętnej matki. Byłam gwiazdką, córką Ewy. A moim zadaniem było dowiedzieć się, kim była kobieta, która dała mi swoje oczy i stworzyć życie, z którego byłaby dumna. Moja historia nie kończy się tutaj, ona się dopiero zaczyna. Długa droga poszukiwania prawdy i samej siebie wciąż jest przede mną. Być może ty też, czytając to, czujesz się obco we własnym domu. Może twoje rany są niewidoczne dla innych, ale tak samo głębokie. Może nikt nigdy nie wbił ci głowy w talerz, ale na tysiąc innych sposobów dał ci do zrozumienia, że jesteś kimś gorszym, że nie zasługujesz na miłość. Jeśli kiedykolwiek czułeś się tak, jak ja, samotny, niezrozumiany, jakbyś grał rolę w cudzym życiu, proszę, zostaw pod tą historią komentarz. Daj znać, że jesteśmy w tym razem, że nasze historie, choć różne, mają wspólny mianownik, pragnienie bycia kochanym i akceptowanym za to, kim jesteśmy.
Zostaw polubienie, by inne osoby, które czują się zagubione i samotne, mogły odnaleźć ten tekst i poczuć, że nie są same. Czasem sama świadomość, że ktoś inny przeżył podobny ból i znalazł w sobie siłę, by zawalczyć o siebie, jest pierwszym krokiem do wolności. Dziękuję, że jesteś.